Witam wszystkich hodowców. W dniu dzisiejszym chciałem Wam pokazać, jak rozdzieliłem już, już samiczki od samczyków. W chwili obecnej samiczki poszły na lot próbny. Młode są w gniazdach, czekają na samiczki. Młode już są prawie szesnastodniowe, przy ładnym upierzeniu. Piękne młódki czekają na powrót mam. W każdym siedzi po jednym. Parę mam też, gdzie zostawiłem po dwa młódki i oczekują na przylot swoich matek. Samczyki są w drugim gołębniku. Czekają na, na oblot, a samiczki poleciały na lot próbny. Pierwszy w tym sezonie. Dzisiaj jest szesnastego, piętnastego kwietnia. Jest pierwszy lot próbny. Lot pierwszy odbędzie się dwudziestego ósmego kwietnia. Mamy oławę, więc trzeba już powolutku zacząć je roztrenowywać. Samiczki poszły na lot około dwadzieścia kilometrów. Poczekam, aż przyjdą. O, właśnie wracają samiczki z lotu. Pierwsze dwie przyleciały. Pikują ładnie na gołębnik. Leciały około piętnastu minut, dwadzieścia kilometrów. Reszta powinna za chwileczkę dołączyć. No i pozostałe samiczki przyleciały całą grupą. Dwie pierwsze wyprzedziły ich troszeczkę. No, prawie minutę. Patrząc, o tu jakiś spóźniony jeszcze idzie. Dwie pozostałe pięknie wszystkie pikują nad gołębnik. Widać, krążą. Pierwszy trening to dla nich nowość. Muszą się tego nauczyć.
Jeszcze nie są nauczone wchodzenia na gwizdanie. Na razie karmione są dosyta, więc trzeba je powolutku przyzwyczajać do tej formy wchodzenia do gołębnika. One muszą troszeczkę polatać teraz. Cieszę się, że powróciły, że znalazły gołębnik. dwadzieścia kilometrów to tak na początek jest wystarczająco. Dopiero któryś lot z kolei to trzeba będzie je troszeczkę dalej wywieźć i, i przygotować na pierwszy lot treningowy, znaczy konkursowy, przepraszam. Pięknie latają całą grupą. Na tym zakończę. One mogą troszeczkę polatać, bo są dosyta nakarmione, więc jeszcze nie są nauczone wchodzenia. Powolutku będziemy przygotowywać je do pierwszego lotu. Dwa tygodnie do pierwszego lotu to jest taki termin, kiedy już naprawdę trzeba je zacząć trenować, wywozić i przyuczać. Dziękuję bardzo.